Cześć, Łukasz Szymura, witam na kanale STYL V. Napoleon Bonaparte miał powiedzieć kiedyś, że do prowadzenia wojny potrzebne są trzy rzeczy. Pieniądze, pieniądze i jeszcze raz pieniądze. Czy ta sama zasada dotyczy skoków? Czy do uprawiania tej dyscypliny potrzebne są aż tak duże nakłady finansowe? Zapraszam na materiał poświęcony cenom sprzętu w skokach narciarskich. Zacznijmy od najbardziej podstawowego elementu ekwipunku skoczka, czyli nart. Przez lata największą popularnością cieszyły się produkty firm takich jak Fischer, Elan, z których korzystali Słoweńcy i Polacy, Niemcy skakali na Rossignolach, a Finowie największym zaufaniem obdarzyli Atomiki. Z tamtych producentów na rynku pozostał tylko Fischer. Firma ta produkuje również narty Sport 2000 i BWT, na których skacze część polskiej ekipy. Słoweńcy są wierni rodzimej firmie Slatnar. Przechodząc natomiast do cen, to zgodnie z tym, co ustalił Super Express, jedna para nart kosztuje około 3,5 tysiąca. Mówimy oczywiście o cenie gołych nart, do których należy doliczyć jeszcze wiązania. Koszt jednej pary w zależności od producenta waha się pomiędzy 1200 a 1500 zł. Na pozór ten element sprzętu nie wydaje się szczególnie istotny, ale wszyscy mamy w pamięci rok 2010 i igrzyska w kanadyjskim Vancouver, kiedy cała czołówka Pucharu Świata skorzystała z klasycznych, prostych zapięć, Simon Ammann poszedł wa-bank i wybrał profilowane metalowe bolce. To prawdopodobnie ten szczegół zaważył na tym, że Ammann wyjechał z Kanady z dwoma złotymi krążkami. Jeżeli w przeszłości dyskutowaliśmy o sprzęcie, to w większości temat ten skupiał się na kombinezonach. Póki FIS nie wprowadził restrykcyjnych przepisów, to mogliśmy oglądać Austriaków, którzy w locie przypominali nietoperzy, a krok ich kombinezonu był na wysokości spodni fanów hip-hopu. W Polsce największe wrażenie robiły kombinezony pomysłu Heinza Kuttina. Były one skrojone w ten sposób, że w czasie skoku na plecach zawodnika tworzył się tunel, do którego dostawała się duża ilość powietrza i tworzyła się poduszka, na której zawodnik potrafił odlecieć nawet 10 metrów dalej niż w tradycyjnym kombinezonie. Dzisiaj cena jednego kombinezonu to mniej więcej 1500 zł. Zawodnicy oddają w nim około 10 skoków konkursowych, a później jest on wykorzystywany wyłącznie w celach treningowych. W ostatnim czasie media najwięcej uwagi skupiały na butach skoczków. Działo się tak za sprawą naszej kadry, która zrezygnowała z niemieckiego producenta i od tego sezonu będzie korzystała wyłącznie z obuwia polskiej firmy. Co istotniejsze, Polacy mają wyłączność na ten produkt, więc może się to okazać naszym asem w rękawie w toczonej wojnie technologicznej. Koszt jednej pary butów będzie wynosił 3,5 tysiąca złotych, a firma Nagaba wyposaży każdego zawodnika kadry A w kilka zestawów na sezon.
Do butów trzeba doliczyć jeszcze wkładki, a to kolejne 700 zł. Nieodłącznym elementem wyposażenia skoczka są kask i gogle. Ze względu na wysokie ryzyko utraty zdrowia nikt nie zamierza na nich oszczędzać. Zestaw dobrej jakości kosztuje ponad 3000 zł. Pozostają również mniej istotne części garderoby, jak bielizna wkładana pod kombinezon i rękawiczki. Jeżeli skorzystamy z produktów firm z górnej półki, to zapłacimy za to około 1200 zł. Sumując wszystkie wymienione wyżej pozycje, okazuje się, że sprzęt skoczka kosztuje ponad 15 tysięcy złotych. Nie są to oczywiście małe kwoty, natomiast w porównaniu z innymi dyscyplinami okazuje się, że skoki nie są sportem wyłącznie dla bogatych. Poza tym wszyscy zdajemy sobie sprawę, że w większości państw to nie zawodnicy ponoszą koszt zakupu sprzętu, a jest to na barkach rodzimych związków. Jeżeli spodobał Ci się materiał, to zapraszam do komentowania i subskrybowania kanału. Pozdrawiam, Łukasz Szymura.